Spodziewać się dobrych rzeczy, a słowo ma moc tworzenia, to cały czas rozmyślamy o tym złym.
Jak najbardziej powinniście korzystać z pomocy fachowców. Proszę, abyście nie zapomnieli o Piśmie Świętym. Dzień dobry, Haniu.
Dzień dobry, Ilonko.
Haniu, temat depresja. Bardzo ważny temat w dzisiejszych czasach. Bardzo dużo ludzi cierpi na depresję. Temat, który jest tak gdzieś skrzętnie skrywany. Nie, niekoniecznie chcemy się otworzyć z tym tematem przed innymi. Niekoniecznie chcemy się przyznać do tego, że cierpimy na taką chorobę, bo to jest choroba, musimy sobie o tym powiedzieć bardzo jasno. I tak przygotowując się do tego tematu, znalazłam sześć takich głównych powodów, dlaczego ludzie cierpią na depresję. Jeden z głównych powodów to jest chroniczny stres. Tego stresu jest dzisiaj dookoła nas bardzo dużo. Jest mnóstwo powodów do tego, abyśmy się stresowali.
Niestety.
Drugi, długi.
Konsumpcyjny styl życia.
Tak. Coraz więcej chcemy, ale za to trzeba zapłacić. Trzy, nieatrakcyjność. I kto by pomyślał
Że z powodu nieatrakcyjności, że nie czujemy się atrakcyjne, może to doprowadzić do depresji.
do takiego stanu?
Braku samoakceptacji po prostu.
To prawda. Rozwód lub rozstania.
Tak, to jest trudna sytuacja.
Tak, to jest bardzo trudne. Słuchaj, starzenie się. Nie potrafimy zaakceptować starzenia się. Nasze babcie nawet o tym nie myślały. Po prostu to jest życie, starzejemy się, a dzisiaj myślę, że uciekamy od tego.
Uciekamy od tego.
I śmierć bliskich.
To też jest trudna sytuacja, trudne przeżycie i to jakby takie powody jak rozwód i śmierć, to jest naturalne, że powoduje w nas różne głębokie zranienia, poczucie straty, niezrozumienia sytuacji, dlaczego nas to spotkało i to może wpływać, że wpadamy po prostu w depresję, tak?
Mhm.
Że z kroku, z dnia na dzień czujemy się coraz gorzej, coraz gorzej sobie radzimy z tą sytuacją i to powoduje, że później już w ogóle nie mamy ochoty do życia. A pozostałe powody są też bardzo prawdziwe, ale też pokazują, jak jesteśmy jednak słabą osobą, jak człowiek jest jednak delikatny, jego psychika, że taka sytuacja nawet właśnie, że długi, że popadamy w długi, z jakiego powodu?
Mhm.
Bo to nie jest sytuacja, kiedy, nie wiem, nasze przedsiębiorstwo, gdzie byliśmy właścicielem, nagle splajtowało i jesteśmy w sytuacji, gdzie mamy ogromne długi, tylko to są długi często konsumpcyjne, prywatne, że gdzieś nie potrafimy czekać, nie potrafimy odłożyć na coś, nie potrafimy oszczędzić, tylko chcemy natychmiast pewne, jakieś taką mieć satysfakcję i chcemy mieć coś od razu.
Mhm. Gdzie zaczyna się depresja?
Ona się nie zaczyna od razu i nie spada nagle, czy ataki paniki nagle nie przychodzą, nie wiem, budzisz się rano i czujesz, że masz depresję.
Mhm.
Ona się trochę roluje jak taka kula śnieżna. Zaczyna się właśnie od jakiegoś zdarzenia, gdzieś nam się coś nie udało, Było jakieś niepowo- niepowodzenie albo właśnie trudna sytuacja typu rozwód, rozstanie czy, czy śmierć bliskiej osoby i nie radzimy sobie z tym żalem, nie radzimy sobie z tym smutkiem, nie radzimy sobie z tymi emocjami i zatapiamy się w tym. A jeżeli to dotyczy sprawy może nie tak mm, trudnej jak śmierć, tylko może mniej istotnej, na przykład nie akceptujemy tego, że po prostu z wiekiem nie wyglądamy tak, jak wyglądaliśmy za młodu, nie akceptujemy tego, że się starzejemy, to też się wstydzimy przyznać, że mamy z tym problem.
Mhm.
I zaczynamy o tym rozmyślać, zaczynamy przyjmować te myśli i cały czas myślimy o tym, co się dzieje, a to już nie wróci, a kiedyś było tak fajnie. I zamiast myśleć o dobrych rzeczach i spodziewać się dobrych rzeczy, a słowo ma moc tworzenia, to cały czas rozmyślamy o tym złym.
Czyli depresja zaczyna się od naszych myśli.
Tak, od złych myśli.
Czyli zaczynamy myśleć i te myśli doprowadzają nas do takiego stanu.
Dokładnie.
Tak?
Dlatego tak ważne jest, żeby pilnować tego, o czym myślimy.
Mhm. A co mówi Boże Słowo właśnie? Bo tutaj widzę, że już otwierasz Biblię.
Tak. W Bożym Słowie w drugim liście do Koryntian w dziesiątym rozdziale i w piątym wersecie czytamy: Obalamy rozumowania i wszelką wyniosłość, która powstaje przeciwko poznaniu Boga, i zniewalamy wszelką myśl do posłuszeństwa Chrystusowi. Więc jeżeli przychodzą do nas myśli, które nie są zgodne z Bożym Słowem, które nie dają nam życia, tylko śmierć, które nie dają nam radości, tylko przygnębienie, powodują niepokój, powodują zły nastrój, powodują zniechęcenie i, i niechęć wręcz do życia i taki stan apatii, mi się już nic nie uda, ja nic w życiu nie osiągnę, wszystko już się skończyło, już jestem za stara, już sobie nie poradzę, to to nie są myśli od Boga. I takie myśli musimy obalać, musimy nie, je aresztować, jak mówi Boże Słowo, i poddać taką myśl Chrystusowi, temu, co On o nas mówi. I
Czyli ty chcesz mi powiedzieć, że myśli możemy kontrolować?
tak, możemy je kontrolować. Nie mamy wpływu na to, jakie myśli do nas przychodzą, jakimi myślami jesteśmy bombardowani, bo myśli są nasze, są myśli od Boga, ale też są myśli od przeciwnika, od diabła.
Mhm.
Są myśli od osób, które nie są nam życzliwe. I codziennie przychodzi do nas tysiące myśli do głowy, ale my decydujemy, którą myśl weźmiemy pod rozwagę, o której myśli będziemy myśl-, myśleć, rozważać. Ja zawsze porównuję myśli i nasz umysł do lotniska i do pasażerów. Jeżeli jesteśmy na terminalu pasażerskim, to do terminalu każdy może wejść. W pierwszą strefę są drzwi z ulicy na lotnisko. Każdy ma prawo wejść na lotnisko. Nie ma ograniczeń. Tak samo myśli wszystkie przychodzą do naszej głowy. Nie możemy się też oskarżać, że taka myśl przyszła nam do głowy.
Mhm. Zanim pójdziemy dalej, przejdziemy się po tym lotnisku, to takie fajne też słyszałam kiedyś powiedzenie, Ptaki mogą latać nad twoją głową, ale nie mogą na niej wybudować gniazda, bo na to nie pozwolisz po prostu.
Dokładnie tak. Tak. Pilnujesz, co w twojej głowie zostaje i co tam się zagnieżdża. Więc jak już jesteś, tak, na lotnisku i idziemy do odprawy bagażowej.
Jesteśmy na lotnisku.
Do odprawy bagażowej mogą podejść tylko osoby, które mają bilet na dany dzień.
Mhm.
Nawet jeżeli mam bilet na jutro, nie odprawią mojego bagażu, nie przyjmą mnie, nie pozwolą mi wejść dalej. Więc to jest takie pierwsze sito, gdzie my odcedzamy te myśli. Czy ta myśl w ogóle ma prawo tam być? Czy ten pasażer ma dalej prawo być na lotnisku? Bo może to jest tylko osoba towarzysząca i powinna się pożegnać i wrócić do domu, a ktoś inny kontynuuje podróż. I w momencie, gdy jesteśmy już odprawieni, mamy kartę pokładową, idziemy na kolejną kontrolę, kontrolę security, gdzie nie tylko sprawdzają dokument, że nie dość, że pani ma prawo dzisiaj lecieć, ale ma już dokument uprawniający panią na wstęp, do wstępu na pokład, to jeszcze sprawdzamy, co pani ze sobą niesie. Sprawdza się wagę naszego bagażu podręcznego, bo jest limit, możemy wziąć niewiele ze sobą. I druga rzecz, sprawdzamy zawartość tego bagażu. Czy nie ma tam płynów, czy nie ma substancji niebezpiecznych, czy nie ma ostrych narzędzi i dopiero wtedy możemy przejść na kolejny etap. Co nam to pokazuje? Że każda myśl, którą już pozwolimy, że ma prawo być w naszym umyśle i możemy o niej myśleć, sprawdzamy też, jaki jest ciężar tej myśli, co ona ze sobą niesie.
Mhm. Ona musi być bezpieczna.
O właśnie, ona musi być bezpieczna, ona nie może nieść ze sobą rzeczy niebezpiecznych.
Mhm.
Jeżeli ogólnie ta myśl nie jest zła, ale jak się zastanowimy, ona może powodować złe rzeczy, to ją musimy cofnąć. Nie, ja dalej na ten temat nie myślę, bo rozważanie na ten temat zaprowadzi mnie w złą stronę. Przyniesie mi właśnie złe rzeczy, podejmę złą decyzję, których będę żałować. To nie jest dobra myśl. I później znowu jesteśmy już na ostatnim etapie w lotnisku, na tak zwanej strefie wolnocłowej i są gate'y, są wejścia do poszczególnych samolotów i wtedy tam wejdzie tylko ta osoba, która ma bilet na dany samolot, bo do strefy wolnocłowej wchodzą wszyscy pasażerowie.
Mhm.
Ale już żeby danym samolotem odlecieć w konkretne miejsce, to już trzeba mieć kartę pokładową na ten samolot. I to też nam pokazuje, żeby osiągnąć jakiś sukces, dojść do celu, zrealizować coś, co sobie zamierzyliśmy, musimy wybrać myśli, o których myślimy, musimy wybrać rzeczy, o których rozważamy, nad którymi się zastanawiamy, bo tylko one nas doprowadzą do sukcesu. Nie możemy cały czas myśleć o wszystkim, nie możemy też się dać non-stop rozpraszać. I w ten sposób właśnie pilnujemy, gdzie idzie nasz umysł i mamy nad tym kontrolę, bo to my decydujemy, co się dzieje w naszej głowie.
Mhm.
Ja widziałam taką bardzo fajną ilustrację, gdzie siedzi osoba za biurkiem i ta głowa jest przedstawiona w formie rulonu. I z jednej strony jest ogień i z drugiej strony jest ogień. Ten rulon płonie, ta głowa jest, stoi po prostu w płomieniu. Jedna część to jest przeszłość, cały czas myślę, co było w przeszłości i rozważam, a może powinnam powiedzieć inaczej, a może powinnam się zachować inaczej, a gdybym podjęła inną decyzję. Drugi płomień to jest przyszłość, a co się wydarzy, jak ja sobie z tym poradzę, a jak to Pan Bóg rozwiąże, a co mnie tam czeka, a jak, a jak ja, ta sytuacja będzie wyglądała na koniec.
I znowu mnie to spala, bo myślę, co się wydarzy. I naukowcy sprawdzili, że trzydzieści procent naszych myśli to jest przeszłość, dwadzieścia procent naszych myśli to jest przyszłość, więc tylko pięćdziesiąt procent to jest tu i teraz.
Jest tu i teraz.
I tylko w pięćdziesięciu procentach nasz umysł jest zaangażowany w to, co się dzieje w tej chwili. I dlatego czasami jest nam trudno sobie z pewnymi rzeczami, rzeczami poradzić.
Wiesz, Haniu, to jest też takie przebodźcowanie, wiesz? Bardzo dużo informacji z zewnątrz.
Tak.
Natłok różnych informacji, lęków, gdzie się nie obejrzymy, co nie otworzymy, tam po prostu nas straszą i najgorsze jest jeszcze to, że na tym zarabiają.
Za dużo, za dużo.
I tego jest bardzo dużo i ludzie nie wiedzą, jak sobie z tym poradzić. Naprawdę nie wszyscy pójdą do lekarza, bo najnormalniej w świecie nie wiedzą, że mają depresję.
Mhm.
Po prostu myślą, no nie, ja mam tylko zaburzenia snu, a często powodem depresji jest zaburzenie snu.
Tak. Gorszy dzień.
Po prostu ludzie zaczynają gorzej sypiać i to już jakby, jakby jest pierwszy sygnał tego, że coś się dzieje nie tak. Tak to właśnie wygląda i my po prostu nie wiemy, co dalej robić, nie wiemy, do kogo się udać.
Tak.
I dlatego też fajnie, że takie tematy poruszamy w naszym programie, że my możemy dać jakieś wskazówki ludziom. Myślę, że będzie też taki czas, że zaprosimy do nas panią psychoterapeutkę, ekspertkę w tej dziedzinie i też o tym porozmawiamy. A my dzisiaj powiemy, jak Boże Słowo użyć, aby poradzić sobie w depresji. I teraz, Haniu, takie pytanie. Skąd mamy wiedzieć, że myśli są dobre, albo które myśli są dobre, a które myśli są złe?
A które nie. Boże Słowo jest w tej kwestii bardzo pomocne, dlatego że my musimy umieć rozróżnić, która myśl jest dobra, a która myśl jest zła. I Boże Słowo właśnie o tym mówi, to jest w liście do Hebrajczyków, że gdy czytamy Boże Słowo, to Boże Słowo jest jak miecz obosieczny i ono rozdziela te myśli, ono rozdziela intencje. Słowo Boże bowiem jest żywe i skuteczne, ostrzejsze niż wszelki miecz obosieczny, przenikające aż do rozdzielenia duszy i ducha, stawów i szpiku, zdolne rozsądzić myśli i zamiary serca. Więc jeżeli czytamy Boże Słowo, to nagle za, do, zaczynamy mieć mądrość. Nasz duch nam pokazuje, które myśli są dobre, które myśli prowadzą do złych rzeczy, które myśli dadzą nam radość, dadzą nam powodzenie i spełnienie, a które myśli spowodują, że będziemy siedzieli w domu jak w więzieniu. Będziemy w stanie depresyjnym, nawet nie będziemy umieli nazwać tego stanu, co się z nami dzieje. I wszystkie intencje naszego serca, naszego umysłu Boże Słowo w stanie dokładnie, idealnie rozdzielić i powiedzieć, to jest dobre i nad tym się zastanawiaj, to są dobre myśli, które wydadzą dobry plon, to jest ziarno, które musisz pielęgnować, a to musisz odrzucić, bo to niczego dobrego nie prowadzi.
A czy Boże Słowo potrafi nas pocieszyć?
Oczywiście, Bóg jest najlepszym pocieszycielem. Jak nam jest źle, to po prostu możemy usiąść i powiedzieć, Panie Boże, ja potrzebuję Twojego pocieszenia. To jest tak, jak Abraham Jest, czytam fragment w Bożym Słowie, że usiadł na łonie Abrahama, czyli to łono Abrahama to jest jakby nasz tułów, to jest ta część, gdzie jest serce. I siadamy właśnie w miejscu, gdzie jest serce Boga, przytulamy się do Niego i wtedy bierzemy od Niego pocieszenie. Poza tym w Księdze Przysłów, w psalmach, w wielu miejscach jest napisane bardzo pięknych wiele wersetów, które właśnie podnoszą, pocieszają, dają nam radość, dają nam nadzieję na przyszłość.
Mhm.
I też później w listach apostołowie piszą, że pocieszajcie ludzi tak, jak wyście zostali pocieszeni przez Słowo. Więc jeżeli my otrzymujemy pocieszenie i wzmocnienie, to później jesteśmy w stanie dać to komuś, bo my wiemy, jak ta osoba się czuje, bo my wiemy, jak trudno wyjść z takiej sytuacji, kiedy jest depresja, kiedy ludzie nas nie rozumieją, wręcz nas oskarżają, że jak to, ty jesteś osobą wierzącą, ty masz depresję, powinnaś być silna, mocna, zadowolona, szczęśliwa, a ty się nagle um, boisz wyjść z domu, ty nagle masz obawy, czy sobie poradzisz, proste rzeczy cię przerastają, ty nie widzisz sensu w życiu, chciałabyś już odejść, wszystko dla ciebie jest na nie.
Wiesz, ja tego doświadczyłam w życiu. Byłam w takim momencie, gdzie człowiek nie był w stanie mnie pocieszyć. Najnormalniej w świecie nie był w stanie mnie pocieszyć. I chyba nie było zdania, które przyniosłoby mi ulgę i pocieszenie. Ja potem o tym opowiem, bo sama przeszłam przez bardzo ciężką depresję. Byłam młodą dziewczyną. Depresja nastąpiła po stracie taty. Tata był moim największym przyjacielem. Ja tego nie rozumiałam, co się dzieje w ogóle w moim życiu i dlaczego tak się czuję. Byłam też chrześcijanką, więc czułam się okropnie z tym, jak ja mogę mieć depresję. Ja tutaj wierzę Panu Bogu, ufam, modlę się, czytam Słowo Boże, a przechodzę przez takie rzeczy. Więc ja tego nawet nie rozpoznałam, bo tak jak myślę, że to jest taki cichy zabójca. Ona pomalutku przychodzi i nagle jesteś w potrzasku. I wiem, że to tylko Słowo Boże w tamtym czasie było w stanie mnie pocieszyć, dlatego że nikt dookoła mnie nie rozumiał tego, co się ze mną dzieje. I kiedy otwierałam Pismo Święte i czytałam je, to tak jakby Pan Bóg mówił do mnie. Ja wiedziałam, że jest, jakby mi ktoś powiedział, że Pana Boga nie ma, że Go nie ma, to ja po prostu wiem, że jest, bo w najtrudniejszych momentach swojego życia On właśnie do mnie przychodził poprzez swoje słowo. I On mówił do mnie o rzeczach, o których tego dnia myślałam. Myśli, które miałam danego dnia, prostował swoim słowem. Pocieszał moje serce, tak jak już powiedziałam, nikt nie był w stanie go pocieszyć. Więc jest najcudowniejszym Bogiem, jest najcudowniejszym Ojcem, jest największym przyjacielem i nie mam wątpliwości co do Jego istnienia. Chciałabym powiedzieć do wszystkich, którzy zmagają się z takim problemem depresji albo z jakimiś innymi problemami, w których sobie nie radzicie. I też nie mówię, że nie możecie korzystać z pomocy fachowców, Jak najbardziej powinniście korzystać z pomocy fachowców, ale w tym trudnym dla was okresie życia proszę, abyście nie zapomnieli o Piśmie Świętym. Jest to cudowna, żywa księga natchniona przez Ducha Świętego. Tam są zapisane słowa, które potrafią podnieść, które potrafią ożywić. Dosłownie Słowo Boże mówi, że zeschłe kości, te martwe, które leżą w dolinie, powstają do życia. Ja tego doświadczyłam. Bóg potrafi ożywić to, co już jest martwe. I Słowo Boże ma moc. Pozwólcie Bogu, aby do was mówił przez swoje słowo i naprawdę doświadczycie cudu.
Dokładnie tak. I ważne jest to, co jest napisane w Rzymian osiem jeden. Dlatego teraz żadnego potępienia nie ma dla tych, którzy są w Jezusie Chrystusie, którzy nie postępują według ciała, ale według ducha. Jeżeli potrzebujemy pomocy, to z niej korzystajmy. Nie czujmy się potępieni, bo ja jestem osobą wierzącą, więc wystarczy, że się pomodlę.
Super.
Może twoja wiara jest za słaba, może jesteś tak przybitą osobą, że nie masz siły nawet się modlić, nie wiesz, co zrobić, więc skorzystaj z pomocy. Poza tym jest przepiękny przykład w Piśmie Świętym.
Super.
W Ewangelii Łukasza w dziewiątym rozdziale od dwudziestego ósmego wersetu czytamy. W jakieś osiem dni po tych mowach wziął ze sobą Piotra, Jana i Jakuba i wszedł na górę, aby się modlić. A gdy się modlił, zmienił się wygląd jego oblicza, a jego szaty stały się białe i lśniące. A oto rozmawiało z nim dwóch mężów, byli to Mojżesz i Eliasz. Ukazali się oni w chwale i mówili o jego odejściu, którego miał dokonać w Jerozolimie. To jest piękny werset. Po pierwsze, Jezus jest już na krótko przed śmiercią krzyżową, przed śmiercią męczeńską.
Mhm.
Po drugie, sam też się zmaga. Zresztą później w ogrodzie oliwnym modli się Pan, jeżeli Ojcze, jeżeli możesz, to oddziel ode mnie, odda wszystkich emocji, tak samo jak my.
Doświadcza wszystkich emocji, takich jakie my mamy, dokładnie.
I jak jest sytuacja, kiedy wie, co go czeka, jest mu trudno, idzie na górę, żeby się modlić. Właśnie szuka pocieszenia u Boga, u Ojca, bo wie, że On jest najlepszym pocieszycielem. On najlepiej nas zna i wie, czego potrzebujemy, żeby nas podnieść. Jak nas podnieść? Co jest źródłem naszego smutku, bo czasami my sobie nawet nie zdajemy powodu, zdajemy sobie sprawy, z jakiego powodu czujemy się smutni.
Tak.
I do Jezusa przychodzi kto? Przychodzi Mojżesz, który jest przedstawicielem prawa, i przychodzi Eliasz, który jest prorokiem. I pokazują mu, o czym rozmawiają, o rzeczach, które mają nadejść, jak on ma dokonać swojego dzieła w Jerozolimie. Więc pocieszają go Bożym Słowem, pocieszają go pra- przez prawo, bo to prawo wypełni, i pocieszają go proroctwami, które były o nim, co się wypełni. I Bóg co pokazuje w tym? Pokazuje, że do ciebie indywidualną potrzebę jakby pocieszenia dostosuje takich ludzi, pośle na twoją drogę, jakich potrzebujesz. Szukajmy pocieszenia u Boga, a On też postawi na naszej drodze odpowiednie osoby, które będą wiedziały, gdzie nas trafić, które będą miały mądrość, będą wiedziały, co powiedzieć, jak zareagować, Jak nas poprowadzić.
Ale zobacz, Haniu, mówili o jego przyszłości.
Tak.
O jego przyszłości. I wiesz, taką ważną rzeczą, i fajnie, że ty o tym mówisz, jest, kiedy jesteśmy w takim trudnym miejscu swojego życia, zacznijmy patrzeć do przodu i widzieć siebie w innym miejscu.
Dokładnie tak.
Zacznijmy patrzeć w przyszłość i widzieć siebie, jak spełniamy swoje marzenia.
Dokładnie.
Przypomnijmy sobie o celach, jakie mieliśmy w swoim życiu i że my właśnie jesteśmy tymi ludźmi, którzy te cele i te marzenia wypełnią. To jest takie ważne.
Bardzo ważne, żeby właśnie w sytuacji, kiedy nam jest źle, nie siedzieć i nie rozpamiętywać tego, co się nam nie udało, tylko właśnie myśleć o dobrych rzeczach.
Tak.
Ja mam takie plany na przyszłość.
I ja to zrobię.
Chcę mieć tak, ja to zrobię, ja chcę, chcę się tego nauczyć, chcę tego dokonać. I oglądam zdjęcia, rzeczy, wychodzę na miasto, oglądam rzeczy, które chcę zrobić.
Tak. Jest ciężko i po prostu boli wszystko.
Jest ciężko, ale się, sama się jakby nastawiam swoją psychikę. Nie, nieważne jak jest trudno, ja to dokonam. Przez chwilę jest trudno, ale to się kiedyś skończy.
Mhm.
A jak przychodzą na złe myśli, to właśnie musimy je aresztować i oddzielać od tych dobrych.
Tak.
I zawsze jak nie mamy pewności, która myśl jest tak naprawdę dobra, która zła, zanim przecedzimy ją przez te wszystkie sita i bramki jak na lotnisku, to musimy sprawdzać serce. Czy ta myśl powoduje spokój w moim sercu? Czy ta myśl powoduje niepokój, zmartwienie?
Mhm.
Jesteśmy poddenerwowane. Więc jeżeli ta myśl wywołuje coś negatywnego, to to nie jest myśl od Boga. A Pismo Święte mówi w Jeremiasza, ja wiem, jakie myśli mam o was, myśli o pokoju, a nie o niedoli. Więc Bóg ma tylko dobre myśli o nas, ma dla nas dobre plany.
Jakie pocieszające.
Bardzo pocieszające.
On nie chce niedoli. Jeżeli ja jestem dzisiaj w niedoli, to znaczy, że Bóg i tak chce, On chce mnie z tego wyciągnąć.
Dokładnie. Tak.
Ja tylko muszę pozwolić Mu na to, prawda?
Dokładnie tak. Zachęcam wszystkich, którzy nas oglądają, że jesteście w trudnej sytuacji, nie wstydźcie się, zgłoście się po pomoc. I pierw sięgnijcie po Boże Słowo i proście Boga, żeby postawił odpowiednie osoby na, na waszej drodze, odpowiednie instytucje i nie bójcie się skorzystać z pomocy, bo nie ma potępienia dla wszystkich, którzy są w Chrystusie.
Dziękuję Ci, Haniu. Dziękuję Ci za ten odcinek.
Dziękuję Ci bardzo.
Myślę, że jeszcze dużo moglibyśmy powiedzieć i prawdopodobnie wrócimy do tego tematu, tak jak wspomniałam wcześniej.
Na pewno.
A teraz żegnamy się z Państwem i zapraszamy na kolejny odcinek.
Do widzenia. Do zobaczenia.
Do widzenia.